Kawa, koszula, słuchawki, okulary, golf, dekoracje, telefon, portfel. Czas, żebyśmy ja i inni klienci zaczęli dodawać te produkty do koszyka w Twoim własnym sklepie internetowym. Ja jestem Ola,
A ja Kinga.
a to jest kanał Dodaj do Koszyka.
Mówimy tu o tym, jak sprzedawać, żeby sprzedać. Zapraszamy ekspertów i podajemy gotowe rozwiązania na e-commerce'owe bolączki.
Dotychczas mogłeś spotkać nas na webinarach i eventach Skyshop, w publikacjach branżowych czy grupach na Facebooku. A teraz całą wiedzą podzielimy się z Tobą tutaj na tym kanale.
Startujesz w ecommerce, rozwijasz swój sklep internetowy, a może przenosisz sprzedaż z offline'u do online'u. Rozgość się, bo to miejsce jest właśnie dla Ciebie.
Zostaw suba i dowiedz się, co zrobić, żeby Twoi klienci dodawali produkty do koszyka.